ODO 24 prezentuje zmiany i nowości, na które musisz przygotować się ty i twoja organizacja.
Proaktywne podejście do ochrony danych osobowych to prawdziwa rewolucja dla administratorów danych, czyli firm i organizacji przetwarzających dane osobowe. Rewolucja, ponieważ gdy zacznie obowiązywać europejskie rozporządzenie o ochronie danych osobowych, to administrator będzie musiał wdrożyć skuteczne środki ochrony danych. Na podstawie profilu swojej działalności, zakresu oraz sposobu przetwarzanych danych osobowych będzie musiał określić, jakie środki ochrony danych w jego przypadku są skuteczne, a następnie je wdrożyć. To podejście ustawodawcy wydaje się racjonalne i elastyczne. Jest szczególnie korzystne dla mniejszych organizacji. Co do zasady, im mniejszy zakres danych osobowych, tym mniejsze ryzyko, a więc tym mniej obowiązków do spełnienia i procedur do wdrożenia. Aby wdrożyć adekwatne do zagrożeń zabezpieczenia, administrator danych będzie musiał oszacować ryzyko. W tym celu może skorzystać z międzynarodowych norm dotyczących bezpieczeństwa informacji, a w tym przypadku fundamentu wszelkiej ochrony, czyli szacowania ryzyka. Proaktywne podejście do ochrony danych osobowych jest również korzystne dla dużych organizacji, czy organizacji w dużej mierze opierających swoją działalność na przetwarzaniu danych osobowych. Jest korzystne, ponieważ pozwala skupić się na ochronie cennych informacji, a nie na sztywnym wypełnianiu procedur prawa, które to procedury często mogą być nieadekwatne w tym konkretnym przypadku lub nieodporne na postęp technologiczny, który oprócz nowych możliwości niesie z sobą również zagrożenia. Z proaktywnym podejściem do ochrony danych osobowych wiąże się również obowiązek nakładany przez RODO zastosowania ochrony danych osobowych na etapie projektowania nowych produktów lub usług. RODO wprowadza na administratora danych również obowiązek domyślnej ochrony danych osobowych, co skutkuje zmianą podejścia, które od tej pory powinno być nakierowane na maksymalną ochronę prywatności użytkownika. To dopiero kontrola GIODO zweryfikuje zastosowane przez administratora danych zabezpieczenia organizacyjne i techniczne, sprawdzi, czy są adekwatne do zagrożeń. Sprawdzi również, czy administrator stosuje ochronę danych osobowych już na etapie projektowania nowych produktów i usług oraz czy stosuje domyślną ochronę danych osobowych. Za niewywiązanie się z powyższych obowiązków GIODO będzie mogło ukarać karą pieniężną do 10 milionów euro, a w przypadku przedsiębiorstw do 2% światowego obrotu za rok ubiegły.